Część problemu na przykład w Polsce to jest to, że na przykład nam się skurczył bardzo w tej chwili gwałt do 50%. 50% tego, co sprzedajemy w handlu, to sprzedajemy przez wielkie sieci handlowe. No, temat został z góry zakreślony, takie małe rezime, podsumowanie 10 lat polskiej obecności w Unii Europejskiej, bo 1 maja będzie właśnie 10. rocznica wejścia Polski do Unii Europejskiej. No i młodzież przede wszystkim pytała o to, czy to był dobry czas dla Polski. Co żeśmy zyskali, czego nie udało nam się uzyskać, jakie Unia ma mankamenty, jakie ma pozytywy. Pytali również o politykę energetyczną, o koszty naszej obecności w Unii Europejskiej. Również siłą rzeczy dotknęliśmy, czy Polska powinna wejść do strefy euro, a jeżeli tak, to kiedy, czy to będzie opłacalne dla nas, czy nie. Więc myślę, że to była bardzo dobra rozmowa. Ja przy okazji też zawsze staram się taki zrobić przekaz również dydaktyczny, mówiący o tym, że polscy uczniowie, studenci bardzo dobrze wypadają na tle swoich rówieśników w Unii Europejskiej, dlatego że ja każdego miesiąca mam 3 stażystów w moim biurze w Brukseli i powiem, że ta konfrontacja wygląda bardzo dobrze i jest na korzyść naszych młodych ludzi. Oczywiście też padło pytanie, które najbardziej chyba nurtuje młodych ludzi, to jest praca. I ta duża liczba osób bezrobotnych, do 25% osób bezrobotnych. Co zrobić, w czym może Unia pomóc, w czym możemy upatrywać szans, które są związane z likwidacją bezrobocia i zatrudnienia. Tutaj oczywiście nie ma łatwych recept, no ale też wiemy, że jest takie założenie w tym programie rozwoju gospodarczego Unii do roku 2020, że ambicją jest odbudowanie 5 milionów miejsc pracy w całej Unii. To byłaby likwidacja bezrobocia gdzieś o około 20-25% z obecnego stanu osób bezrobotnych. Plus oczywiście wsparcie dla osób, które podejmują działalność gospodarczą, dla wszystkich tych działań, które mają charakter innowacyjny, ale również no, dla czegoś, o czym w Polsce też mówimy sporo, żeby na przykład skrócić łańcuch żywnościowy pomiędzy na przykład rolnikiem a konsumentem, żeby przejąć część również społeczności lokalne, gospodarstwa rolne również mogły przejąć część tej nadwyżki z rynku. Więc to są oczywiście niełatwe procesy, niełatwe zadania. No a również do tego należy dołączyć inwestycje zewnętrzne, inwestycje zagraniczne. Polska staje się atrakcyjnym miejscem do inwestycji. Myślę, że przykład Volkswagena, który lokuje się pod Wrześnią, w końcu niedaleko, Jest jednym z takich dobrych przykładów, bo największa inwestycja motoryzacyjna w Europie, która do roku 2016 ma zostać zakończona i ma dać prawie 2,5 tysiąca miejsc pracy. To jest dobra informacja, bo przecież do tej fabryki będą jeszcze potrzebni dostawcy, kooperanci, będą potrzebne również usługi i myślę, że to może dobrze wróżyć akurat Wielkopolsce w tym zakresie.
Dzisiaj spotyka się aktyw Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jak corocznie w okresie świąt, czy to noworocznych, czy świąt wielkanocnych, spotykamy się, aby omówić nasze najważniejsze zadania, że czekają nas za miesiąc, dokładnie za miesiąc wybory do Europarlamentu, to myślę, że skorzystaliśmy z obecności kolegi europosła Grzyba, który jest jednocześnie prezesem Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego w Poznaniu, z jego pobytu w Kole i myślę, że to spotkanie właśnie będzie owocne z tego tytułu, że sam europoseł, członek ścisłego kierownictwa Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie mógł przybliżyć problemy Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale również powiem szczerze, popieramy bardzo kandydaturę kolegi posła, kolegi Grzyba. Powiem jeszcze tak bardziej rodzinnie, jako że nawet ma tutaj stąd żonę, to nas też zobowiązuje, powiedzmy, jest częstym gościem. Też wiele różnych instytucji, stowarzyszeń podejmował w Brukseli. Dzisiaj też przyjadą tutaj koledze posłowie podziękować. W każdym bądź razie podjęliśmy już określone działania informacyjne. No, aktualnie wiadomo, powoływane są obwodowe komisje wyborcze i szeroka informacja o zaletach, cechach i potrzebie postawienia na Andrzeja Grzyba. To wymóg chwili. Wiadomo, parlament przede wszystkim zajmuje się sprawami, nazwijmy, europejskimi, ale nie ukrywam, że kolega poseł jest zaangażowany nie tylko w działania jako europarlamentarzysta, ale poprzez różne inne stowarzyszenia, różne inne powiązania. I naprawdę, jeżeli się do posła z czymś zwracamy, to te sprawy bierze i pomaga nam. Wyzwań przed powiatem kolskim jest dużo. Ja myślę, o tym też będzie mówił starosta, bo dzisiaj Problemów do rozwiązania jest bardzo dużo w oświacie, dużo potrzeb w lecznictwie i tutaj, jeżeli odpowiednie decyzje zostaną podjęte, to dla nas będzie bardzo ważna sprawa, tym bardziej, że no, sporo skorzystaliśmy już, patrząc choćby na to, co z Unii Europejskiej, ze środków pozyskanych mogliśmy uzyskać choćby piękne obiekty jak taki odcinek drogowy jak Kłodawa Przedecz Rybno, powiedzmy, inwestycja prawie 15-milionowa, czy różne środki, które dotarły do nas również do szkół, do szpitala. Także myślę, jeżeli Unia Europejska pomoże nam, powiedzmy, i podejmie określone decyzje, w jakim kierunku mają być wydatkowane te środki wspólne, to ta obecność kolegi posła też ma tutaj nas mobilizować do zabiegów o pozyskanie tych środków.